Dzień dobry Państwu. Witam po krótkiej przerwie. Dzieje się w Kanadzie dużo. Mamy strajk pracowników federalnych i, i oczywiście jak zwykle przy tej okazji okazuje się, że mamy równych i równiejszych. W czasach konwoju wolności cały czas wskazywano, jakie to strasznie uciążliwe były te protesty dla mieszkańców Ottawy, ale przede wszystkim, że tam ci organizatorzy konwoju podjęli decyzję o blokowaniu przejść granicznych. A tu proszę, związek grupujący pracowników tych biurokratów federalnych blokuje porty Vancouver, tutaj w Montrealu, ma blokować również budynki rządowe. No i jakoś to wszystko jest w normie, nikt tam transporterów opancerzonych na tych ludzi nie wysyła, jakiejś pol, pol, policji konnej, czy też policjantów w uniformach khaki z długą bronią. No, jakby to powiedzieć, swoi strajkują, prawda? No jakże to będzie jedna biurokracja drugiej biurokracji coś tam robiła złego. Wiadomo, że chodzi tylko o to, żebyśmy nabrali takiego przeświadczenia, że ci, którzy tamtych ustąpią w końcu i dadzą te wszystkie, te wszystkie podwyżki takie dziwne, no bo wiele razy o tym już mówiliśmy. Proszę Państwa, no, to, to są przecież krezusi, administracja federalna, biurokracja, ludzie niesamowicie dobrze opłacani, ludzie, którzy mają niesamowicie dobre emerytury, niektórzy nawet sto procent swojej pensji, ludzie, którzy mają nieprawdopodobnie dobre świadczenia, jakich w sektorze prywatnym to można ze świecą szukać. Dawniej tak było, że do y, pracy dla państwa, urzędów państwowych szło się ze względu na świadczenia, właśnie na te emerytury i tak dalej, bo pensje nie były zbyt wysokie. Dzisiaj pensje też są bardzo wysokie w porównaniu z sektorem prywatnym. Ale no nie o tym mówię, mówię o tym, że generalnie nie stosuje się tej samej miarki do, do dwóch protestów. Nawiasem mówiąc, właśnie premier federalny Justin Trudeau przypomniał, jak to było w czasach, kiedy, kiedy wprowadził te wszystkie obostrzenia antykowidowe, dbając oczywiście o nasze zdrowie, no bo to jest główna odpowiedzialność premiera, jak wyjaśniał w, na, w takim spotkaniu ze studentami. Proszę Państwa, no, rysuje się z tych, z tych bajek premiera zupełnie inny obraz sytuacji. Nikt nikogo nie przymuszał do szczepień. To on rozumie, że niektórzy ludzie mieli różne wahania. Jak to kiedyś już mówiłem, oczywiście nikt nikogo nie przymuszał, bo tam wyrzucenie z pracy, czy tam zakaz podróżowania, no po prostu w getcie też jest życie, prawda? <laughs> Więc nie ma żadnego przymusu. <laughs> Piękne, piękne, po prostu piękne.
Tymczasem trzynaście miliardów dolarów dostanie Volkswagen na to, żebyśmy uraczeni zostali samochodami czy bateriami do samochodów. Niby fantastycznie, prawda? Nowe technologie. Proszę Państwa, mam bardzo duże podejrzenia do tego, jak rząd wybiera nam nowe technologie, jak wybiera tych zwycięzców w tym, w tej konkurencji. No bo dlaczego niby Volkswagen, a nie kto inny? Umówmy się, nie mam nic co do elektrycznych samochodów. Niech sobie będą, niech będą produkowane. Bardzo dobrze, że tak jest, ale mam bardzo dużo przeciwko dopłacaniu do elektrycznych samochodów, bo szczerze mówiąc ich przyczynek do tego, żeby się tam nam klimat zmieniał, jest praktycznie żaden. A klimat zmienia się ze względu nie tylko na czynniki ludzkie, a wręcz przeciwnie, z uwagi właśnie przede wszystkim na inne czynniki nieludzkie.
Now you're shown graphs like this with y-axes of only one point four degrees in order to make it look like there's been this huge increase in global temperature, when in fact, if you put it on a scale that's like between minus ten and a hundred degrees Fahrenheit, you can hardly notice the one degree rise in temperature. This has not been a very significant change in global temperature. The last three hundred years is when it started, at the peak of, or the depths of the Little Ice Age. We certainly had nothing to do with the fact that it started warming again three hundred years ago after many hundred years of cooling coming out of the medieval warm period into the Little Ice Age.
I o tym coraz częściej, coraz więcej ludzi mówi. Zawsze się zmieniał i fakt, że dzisiaj chcemy go jakoś, nie wiem, ujarzmić, kontrolować przy pomocy tak śmiesznych rzeczy jak ograniczenie emisji C O dwa w Kanadzie, podatki węglowe czy dofinansowanie tak olbrzymią kwotą produkcji baterii do samochodów, to po prostu jest wariactwo, głupota. No ale dzisiaj coraz mniej ludzi, nawet jeżeli wie, że to jest głupota, to mówi, że to jest głupota, bo się boją. Dożyliśmy właśnie tego rodzaju czasów w tym wolnym, wolnym świecie. Prawda? Że ludzie boją się mówić, boją się mówić tego, co myślą. I, i tutaj mój apel do Państwa, żebyście w tych czasach, czasy są ważne i właśnie chodzi o to, żebyśmy dawali innym do zrozumienia i no nie tylko dawali do zrozumienia, ale po prostu mówili wprost, co myślimy na większość tematów. Coraz więcej ludzi się do tego przekonuje, o czym świadczą na przykład no, pojawienie się dużych grup rodziców przy, na różnego rodzaju posiedzeniach kuratoriów szkolnych, zwłaszcza kuratorium szkół katolickich, gdzie dzieją się straszne rzeczy. Po prostu szkoły te są rozmontowywane ze swojej katolickości. No ale wracając do, do tego alarmizmu klimatycznego, no to właśnie proszę sobie, zachęcam Państwa znów, żebyście o tym sobie poczytali, żebyście zdobyli jak najwięcej informacji na ten temat i nie dali się wprowadzać po prostu w kanał. I, i wiedzieli, że te wszystkie rzeczy, które, które nam się usiłuje narzucić, są narzucane pod pretekstem, a nie dlatego, że cokolwiek z tego będzie. Bo nic z tego nie jest, nie ma żadnego dowodu, że tego rodzaju no, drakońskie środki nam, jak właśnie podatki węglowe, nam cokolwiek robią, a ma być jeszcze gorzej, no bo przecież mają być te stopy emisyjne jakoś tam ograniczane, mówiło się nawet o lockdownach klimatycznych czy tym podobnych bzdurach. Po prostu rządzi naprawdę, no rządzą ludzie, którzy traktują nas jak idiotów. Proszę Państwa, nowy numer Gońca się pokazał, więc zachęcam do kupna, zachęcam do wspierania nas. No, kupno to też wspieranie nas w jakimś sensie. Dostajemy od tego egzemplarza jakiś tam mały pieniądz, więc zawsze to jest dobre. I no cóż, powtarzam zaproszenie, proszę sobie to zobaczyć tam w naszych wcześniej zarchiwizowanych filmach na spotkanie z panem Jerzym Kwaśniewskim, który jest przewodniczącym Fundacji Ordo Iuris, niesamowicie zasłużony, bo właśnie ten, ta jedna narracja, o której właśnie mówię, mówiłem o tym alarmizmie klimatycznym, ale, ale to dotyczy również i, i innych rzeczy, takich jak ochrona życia poczętego, to znaczy ta narracja, która tę ochronę życia poczętego tratuje zupełnie, dlatego że na przykład traktuje aborcję jako prawo kobiet, prawo człowieka, prawo kobiety, prawo, prawo człowieka, no trochę pęka. I to pęka ze względu na postawę właśnie tych ludzi spoza naszego pierwszego świata, który coraz wyraźniej traci swoją pozycję i no, przestaje być pierwszy po prostu. Także myślę, że w, te, w takich czasach, kiedy zmiany, w takich czasach rewolucji, bardzo ważne jest to, żebyśmy nie dali się zahukać, mówili to, co myślimy. Właśnie w tych wszystkich rzeczach, jak tak, tak bardzo kontrowersyjnych, tak zmieniających nasz styl życia, czy no, odbierających nam prawo decydowania o sobie, do tego, jak chcemy żyć, no a przede wszystkim zabierających nam mnóstwo pieniędzy, bo umówmy się, rząd da y, prywatnej korporacji trzynaście miliardów dolarów tam rozłożonych bodajże na, na y, pięć lat.
No a co ze szpitalami, z innymi rzeczami, które, na które te pieniądze można by było, można by było przeznaczyć, a przede wszystkim można by było ich nam nie odbierać po prostu jako, jako podatki. Przede wszystkim można by było po prostu wrócić do kapitalizmu, prawda? Wolnorynkowego, do liberalizmu, do tych wszystkich rzeczy, które nas tutaj do tego kraju przyciągały. No ale najwyraźniej tak ma nie być, no bo marksizm, marksizm, kapitalizm nie jest już wcale czymś, co jest takie dobre. No właśnie kapitalizm, mówię, wolny rynek, wolność gospodarcza. Państwo chce tym wszystkim sterować. Państwo zawładnięte przez tych wszystkich arywistów, przez tych wszystkich ludzi, którzy nie dość, że są niedokształceni, no to jeszcze ulegają różnego rodzaju psychozom, wariactwom. No i pleni się szaleństwo. A już największym szaleństwem jest to, co, czego doświadczają rodziny, gdzie dzieci mają tę dysforię płciową, bo to jest osobny temat, poruszę go w następnych, w następnych moich wideofelietonach. Proszę Państwa, to jest dopiero skaranie boskie, bo to, ta rzecz dotyczy no, małych dzieci, którym po prostu robi się rzeczy straszne i nieodwracalne. Co więcej, bardzo często wbrew woli rodziców. I znów, no, rodzice, cóż rodzice w takiej sytuacji mogą jak nie krzyczeć dookoła. I Państwa też yy, zachęcam do tego, żebyście się z tym tematem zapoznali, bo właśnie każdego to może dotyczyć, każdego to może dotknąć. Yy, czasy mogą być jeszcze bardziej straszne, więc póki jeszcze tak straszne nie są, krzyczmy, wierzgajmy i protestujmy, póki jeszcze są te wszystkie mechanizmy, które nam to legalnie pozwalają robić. Tyle na dziś, mówił Andrzej Kumor. Mam nadzieję, że następny wideofelieton będzie, mm, będzie szybciej, nie będzie tak dużej przerwy. A tak jak mówiłem, zapraszam Państwa do wspierania nas i kupowania y, papierowej gazety, w której y, część ludzi tak mówi, y, że no wszystko jest w internecie. Nie, nie jest wszystko. Nie jest wszystko i naprawdę jest kilka bardzo dobrych smaczków w gazecie papierowej. Do następnego razu.